Chcielibyśmy wyjaśnić coś, co mogło trochę wypaść z równowagi. Chcemy, żebyś na pierwszym miejscu umieścił siebie. W tym sensie, że twoją jedyną perspektywą jest to, co postrzegasz swoimi ziemskimi zmysłami. Więc gdy znajdziesz myśli, z którymi jako ziemska istota czujesz się dobrze, wtedy jesteś podłączony do swojego źródła i teraz masz mnóstwo zasobów, które mogą popłynąć do tego, cokolwiek jest obiektem twojej uwagi. Widzimy wielu ludzi, którzy radośnie pomagają innym, których wyraźnie stawiają na pierwszym miejscu. I robiąc tak, mają z tego wielką satysfakcję i radość ze swoich działań. Innymi słowy, matka, która zajmuje się swoim dzieckiem, z pewnością stawia je na pierwszym miejscu. Ale ma z tego niesamowitą satysfakcję, ponieważ realizuje coś, co było jej intencją przez długi czas. Nie ma więc w tym żadnego dysonansu. Gdy służysz innym i czujesz z tego radość, to wtedy ty jesteś na pierwszym miejscu. Dysonans pojawia się jednak przy robieniu dla kogoś czegoś, co robiąc, czujesz się źle. Gdy czujesz, że twoje zasoby są ograniczone i może ich braknąć. Robisz to więc bardziej z obowiązku niż dlatego, że chcesz to robić. Cofnijmy się więc i podejdźmy do tego tematu trochę inaczej. Zamiast mówić o robieniu czegoś dla siebie albo dla innych, nazwijmy to przyzwalaniem albo oporem. Możesz więc zrobić coś dla siebie, przyzwalając na przepływ energii, lub zrobić coś dla innych, nadal przyzwalając na przepływ energii. Analogicznie możesz też zrobić coś dla siebie albo dla innych, nie przyzwalając jednak na przepływ energii. To nie chodzi jednak o podejmowane działania, nie chodzi o to, co robisz. Chodzi o to, jak się czujesz, robiąc to. To przyzwalanie to coś, co wszyscy instynktownie robią od urodzenia, ale z czasem wielu to traci w wyniku prób dopasowania się do relacji z wszystkimi innymi dookoła. Większość z czasem znajduje w końcu drogę powrotną do tego, ale wszyscy z was znajdują tę drogę tak czy inaczej w momencie przejścia z tego świata. Czasem widzisz bardzo małe dzieci, które są wystarczająco samolubne, żeby robić aferę, aby dostać to, czego chcą. Oraz osoby bardzo stare, które są wystarczająco samolubne, żeby robić aferę, by dostać to, czego chcą. Jednak w żadnym z tych przypadków nie ma tego zjednania i przyzwalania, o którym mówimy.
Innymi słowy, nie chodzi nam o to, żebyście robili aferę, żądając czegoś od kogokolwiek. Chcemy, żebyście zrozumieli, że cały wszechświat jest gotowy, żeby spełniać wasze oczekiwania. A wy musicie tylko znaleźć ten balans, który mu na to pozwoli. A w jaki sposób znaleźć ten balans? W jaki sposób umieścić siebie z powrotem w miejscu, w którym przyzwalasz wszelkiemu dobru płynąć w sposób, w jaki na to zasługujesz, który jest jednocześnie stanem zupełnie naturalnym? Metodą prób i błędów. Spróbuj agresją, krzykiem i płaczem i zobacz, jakie będą efekty. A potem podejdź bardziej miękko i z delikatnością i wdzięcznością i zobacz, jakie będą efekty. I powoli, osoba po osobie, temat po temacie, po prostu wyczuwaj swoją drogę, na której znajdziesz balans. Nie możemy dać ci jakiegoś jednego procesu, czy nawet jednego podejścia do tego, ponieważ jest całe mnóstwo różnych tematów w twoim doświadczeniu, które mogą wymagać trochę innej reakcji z twojej strony. W niektórych kwestiach twoje wibracje są na wysokich frekwencjach, takich jak satysfakcja, wdzięczność czy ekstaza, podczas gdy w innych mogą być na bardzo niskich, takich jak lęk czy obezwładnienie. Nie ma więc jednego sposobu podejścia do każdego tematu. Wybierz jedną kwestię i pomyśl o niej, mając w głowie tylko jedno pytanie. Jak mogę podejść do tego tematu, który musi być dla mnie ważny, ponieważ pojawia się znowu i znowu? W taki sposób, żeby za każdym razem poczuć się z nim chociaż trochę, chociaż odrobinę lepiej. To, co my chcielibyśmy, żebyś poczuł, to że wszechświat dostarczy wszystko, czegokolwiek chcesz. Jest taka obfitość zasobów, że wszechświat zawsze będzie miał możliwość zaspokoić potrzeby każdego w sposób efektywny i zachwycający. Musisz jedynie odpuścić swoją rolę jako kogoś, kto musi sam znaleźć sposób, w jaki rzeczy mają się zorganizować i zacząć dostrzegać uniwersalne siły, które wszystko układają. Możesz nazywać je Bogiem, możesz nazywać je swoją wewnętrzną istotą, siłami wszechświata, energią źródła, możesz nazywać w jakikolwiek sposób, który rezonuje z tobą, gdy tej nazwy używasz. Spróbuj jednak zaakceptować to, że to jest właśnie dostawca chętny, by zawsze zorganizować wszystko, czego pragniesz. Innymi słowy, gdybyś mógł oprzeć się pokusie wyjaśniania, przez co przechodziłeś. Chociaż wiemy, że jest w tym pewna doza satysfakcji, gdy próbując dotrzeć z miejsca, gdzie jesteś, do miejsca, gdzie chcesz się znaleźć, możesz powiedzieć: zobacz, ile udało mi się osiągnąć, bo dzięki temu wiem, że mogę oczekiwać, że dam radę iść dalej.
I to jest w porządku i cieszymy się tym wszystkim. Jednak jeżeli zbyt dużo uwagi poświęcasz na tłumaczenie, przez co przechodziłeś, to tak jakby ścierały się w tobie dwie różne osobowości. Bo to rzeczywiście są dwie różne osobowości. Ty podłączony do energii źródła i ty od niej odłączony. Odłączony to trochę zbyt mocne słowo, ponieważ nigdy nie jesteś odłączony zupełnie, ale możesz bardziej lub mniej przyzwalać na połączenie z tym, kim naprawdę jesteś. A sposobem, by poznać, w którą stronę się przechylasz, jest zwrócenie uwagi na to, jak się czujesz. Dlatego jest to emocjonalna podróż. To, jak się czujesz, jest wszystkim, a to, co robisz, jest bardzo mało istotne. Wszystko sprowadza się do tego, jak się czujesz, robiąc coś. Nieważne tak naprawdę, co to za działanie. I do zrozumienia tego chcemy cię poprowadzić. Możemy ująć to jeszcze inaczej. Wszystko, co myślisz, że musisz zrobić, ma na celu umożliwienie ci dotarcia do miejsca, w którym myślisz, że będziesz szczęśliwszy. Czyli wszystko, co robisz, nieważne co to jest, wszystkie działania mają prowadzić cię do jakiegoś celu, który wierzysz, że uczyni cię szczęśliwszym. Czemu więc nie pójdziesz na skróty i nie staniesz się szczęśliwszy już teraz? Przetestuj to. Naprawdę zachęcamy cię, żebyś to przetestował. To nie jest jakaś teoria, którą właśnie testujemy na ludziach. To jest sposób, w jaki działa wszechświat. Wszystko w kwestii prawa przyciągania tego właśnie dotyczy. I im szczęśliwszy jesteś, tym bardziej przyzwalasz tym wszystkim rzeczom, które chcesz widzieć, na zamanifestowanie. Mamy więc dla ciebie zadanie. Chcemy, żebyś najpierw zatroszczył się o siebie i powiedział wszystkim innym, żeby się odczepili. Tylko że w tym przypadku może się okazać, że wcale nie ma ich wielu, bo wcale nie tak wielu innych czegoś od ciebie chce. Zazwyczaj problemem są twoje własne wewnętrzne sprzeczności. To tak jak u Esther, która mówi: mogę zrobić każdą rzecz na świecie, jaką tylko wybiorę, więc dla mnie znalezienie się w momencie, w którym na coś narzekam, to największa porażka. Bo to przecież ja tworzę wszystko w moim życiowym doświadczeniu. A my mówimy: tak, tylko że jeszcze masz te nawyki myślowe, które niosą się za tobą jeszcze z czasów, kiedy nie wierzyłaś, że to ty tworzysz swoje doświadczenia. Musisz więc pozbyć się ich jeden po drugim, wyrzucając je z triumfalnym hukiem ze swojej głowy. To ciekawa rzecz, gdy uświadomisz sobie, że wszystko, co się wydarzyło, wykreowałeś sobie sam.
I wtedy mówisz, ale jakoś nie wyszło to tak do końca, jakbym chciał. Więc muszę wziąć teraz odpowiedzialność, ale chyba nie najlepiej mi idzie. I z uczuciem niezadowolenia zaczynasz się samobiczować. Wtedy my mówimy, to obwiń na chwilę za wszystko swoją matkę i spróbuj odpuścić to uczucie niezadowolenia. Postaraj się dać sobie ulgę. I wtedy mówisz, o, rzeczywiście, od razu mi lepiej. Jest moja matka, jest mój partner, jest gospodarka, jest prezydent, jest rząd. Są moje poprzednie życia. Innymi słowy, jest bardzo długa lista do obwiniania. Ale za to czuję, że nie mam żadnej kontroli. To my mówimy, okej, to odzyskaj kontrolę i weź pełną odpowiedzialność za to, co ci się przydarzyło. Wszystko w twoich rękach. I wtedy cieszysz się tym uczuciem przez minutę, a potem znów zaczynasz samobiczowanie. Ale gdzieś w trakcie tego procesu sprowadzisz swoje wibracje z powrotem do jedności z ufnością i dobrem, którymi naprawdę jesteś. To jest nasz sposób na powiedzenie ci, że to nie chodzi o szukanie wąskiej i prostej ścieżki, tylko o to, że gdy osiągniesz jedność wibracyjną ze swoim dobrostanem, za każdym zakrętem czeka satysfakcjonujący potencjał tego, czego pragniesz. Dosłownie. A powodem, dla którego wszechświat jest w stanie to wszystko zorganizować, jest to, że jest tak wielu uczestników, tak wiele informacji, tak wiele interakcji i tak wiele rozwoju już się wydarzyło, że składniki niezbędne do realizacji czegokolwiek dla kogokolwiek są już na miejscu. Kiedy o coś prosisz, na przykład o satysfakcjonujący związek, to natychmiast pojawia się dla ciebie przynajmniej 100 możliwych dróg, które doprowadzą cię do tego, co zaspokoi pragnienia twojego serca. Przynajmniej 100 opcji, natychmiast. Ale jeśli nie jesteś do nich dopasowany wibracyjnie, to równie dobrze mogłoby nie być żadnych. Wyobraź sobie, że przyjaciel mówi ci: usłyszałem dzisiaj w radio najpiękniejszą muzykę, jaka istnieje. Grana była przez cały poranek. Na częstotliwości 98,6 FM. Coś zachwycającego. A ty mówisz, ja niczego nie słyszałem. A miałeś odbiornik ustawiony na 98,6 FM? Nie.
No właśnie, jeśli jesteś dostrojony i w jedności z tym, czego pragniesz, wtedy to się pojawia. Wszystko zależy od dopasowania wibracyjnego. Dokładnie w momencie, gdy jesteś w stanie zidentyfikować coś w myślach jako pragnienie, jest to już gotowe. Jeśli możesz o tym pomyśleć, to znaczy, że potrzebne elementy są już na miejscu i może się to zamanifestować tak szybko, jak szybko ty możesz zjednoczyć się z tym wibracyjnie. Jeśli powiesz, chcę wygrać nagrodę, to wszechświat powie, w porządku, damy ci nieskończone możliwości, byś wygrał swoją nagrodę. Lecz jeśli powiesz, ale jest tylko jedna nagroda, to wszechświat powie, w porządku, sprawimy, żeby było to dla ciebie trudne. A jeśli powiesz, jest tylko jedna nagroda i myślę, że dostanie ją tamta osoba, to wszechświat powie, w porządku, nie będzie twoja. Twoje myśli się wydarzają. Jeżeli powiesz, nagród nie brakuje, wszechświat powie, to wybierz tę, która cię zadowala. Jest ich mnóstwo wokół ciebie. A jeśli powiesz, ale tylko ja jestem godny, a nikt inny nie jest, wszechświat powie, cóż, to zależy od tego, co oni czują względem siebie, a nie od tego, co ty czujesz względem nich. Każda twoja myśl ma wpływ na twoje wibracje. I to jest jedyna rzecz, która ma wpływ na twoje wibracje. Twoje wibracje natomiast są jedyną rzeczą, która ma wpływ na to, co manifestujesz. Za każdym razem, gdy wybierasz jakąś nową preferencję, to wszechświat natychmiast pracuje nad jej spełnieniem i ma z tego wielką satysfakcję. Wszystkie wasze przyszłe światy zostały przewidziane i sprawiły wielką radość wszystkim ze sfery niefizycznej. Właśnie dlatego są już zdeponowane i gotowe, byś mógł włączyć je do swojego doświadczenia. Wayne Dyer nazwał swoją książkę Zobaczysz to, gdy w to uwierzysz. A my mówimy, przetestuj to na wylot. Uwierz w to, udowodnij sobie. Myśl swoje myśli świadomie i świadomie przyglądaj się następującym manifestacjom. Zmieniaj swoje myśli i obserwuj. Zobacz, jaka jest korelacja pomiędzy tym, co myślisz i czujesz, a tym, co się wydarza. To jest bardzo dokładne. Dostrój swoje samopoczucie i zobacz, co się wydarzy. Musisz jednak zwrócić uwagę na to, że jeśli stoisz w punkcie A, a chcesz być w punkcie B i mówisz, chętnie zrobię cokolwiek będzie trzeba, żeby znaleźć się w punkcie B, to masz opór w swojej wibracji spowodowany twoim zakorzenionym niezadowoleniem z bycia w punkcie A.
Jeśli jednak powiesz, wspaniale jest być tutaj i wspaniale byłoby też być tam, to ten opór stał się już mniejszy. Możesz też jednak powiedzieć, z mojego cudownego punktu, gdzie czuję się błogosławiony i wartościowy, z radością przyjmę jeszcze większą ilość dowodów na moje błogosławieństwo i wartość. Czy czujesz, jak to stwierdzenie wyczyściło opór? Kiedy uświadomisz sobie, że jesteś dostrojony do obfitości finansowej lub obfitości dobrodziejstw, nie musisz martwić się niedostatkiem, bo więcej i więcej napływa w takim tempie, w jakim odpływa. Wtedy usuwasz ograniczenia z tego równania i zaczynasz oczekiwać, że to, czego pragniesz, zawsze znajdzie swój sposób i się zamanifestuje. Wtedy też odległość pomiędzy twoim marzeniem i jego realizacją staje się nieskończenie mała. I wtedy mówisz, że to jest jak magia. A my mówimy, to nie magia, to normalność.